Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie z Poznania. Mecz ostatniej kolejki Mistrzostw drugiej ligi sezonu 1995-96. Poznańska Warta podejmuje zielonogórską Lechię Polmozbyt. Zielonogórzanie już w niedzielę po zwycięstwie 3-2 nad Stilonem Gorzów zapewnili sobie pozostanie w drugoligowym gronie na kolejny sezon 96-97. Natomiast poznaniacy jeszcze walczą o utrzymanie się w tej klasie rozgrywkowej. Poznaniacy są spadkowiczem z pierwszej ligi. W ubiegłym sezonie jeszcze właśnie ta drużyna najlepszych drużyn kraju. W tym sezonie zupełnie nieudana gra w drugiej lidze, no i muszą dzisiejsze spotkanie poznaniacy rozstrzygnąć na swoją korzyść, czekać na informacje z Polic i Głogowa. Być może drużyna z Dolnej Wildy utrzyma się w drugiej lidze. Obie drużyny już na boisku. Drużyna gospodarzy w następującym zestawieniu. W bramce Zbigniew Kordus z dwójką, Adam Wolniewicz z trójką, Bartosz Hinc z czwórką, Waldemar Przysiuda z piątką, Czesław Jakołcewicz z szóstką, Piotr Najewski z siedemnastką, Tomasz Rybarczyk z dziesiątką, Maciej Żurawski z dziewiątką, Sławomir Pawelec z ósemką, Piotr Prabucki z numerem 11, Mariusz Tirling. Trenerem drużyny poznańskiej Warty jest Andrzej Żurawski. Drużyna zielonogórska dziś w innym zestawieniu, zupełnie innym zestawieniu niż meczem ze Stilonem Gorzów. W bramce Robert Kiktowicz z numerem drugim, kapitan drużyny zielonogórskiej. W dzisiejszym spotkaniu Krzysztof Gnatowicz z trójką, Mariusz Gumienny z czwórką, Wojciech Winograd z piątką, Wojciech Pochylski z szóstką, Krzysztof Łytrzenka z siódemką, Zbigniew Korszun z ósemką, Marek Czerniawski z dziewiątką, Paweł Michalski z dziesiątką, Piotr Czerniawski z numerem 11, Rafał Zych. Trenerem drużyny zielonogórskiej jest oczywiście Bronisław Przygrodzki. Te zmiany w drużynie zielonogórskiej to powrót do ekipy Bronisława Przygrodzkiego, Kartkowiczów, Piotra Czerniawskiego i Zbigniewa Korszuna. Przed chwilą sędzia główny dzisiejszego spotkania Robert Małek z OKS-u Katowice, któremu pomagają na liniach z chorągiewką czerwoną Jan Złotek i z chorągiewką żółtą Marian Żemaltis.
Piotr Prabucki będzie egzekutorem. Płaskie dośrodkowanie, no i ładnie pomyślał Piotr Prabucki, uruchomił kapitana drużyny Sławomira Pawelca, dokładne podanie.
Czerniawscy przy piłce, trzyosobowy mur zawodników poznańskiej Warty. Uderzy tą piłkę Piotr Czerniawski, ładny strzał, ale idealnie ustawiony Zbigniew Kordus. Waldemar Przysiuda operujący tutaj z prawej strony do Tirlinga. Tirling znakomicie minął aż trzech zielonogórzan.
Jakżeż niewiele brakowało. Znakomita interwencja Roberta Kitowicza. W wyśmienitej sytuacji był zawodnik Warty, ale teraz kontra Lechii Polmozbyt. Marek Czerniawski, biegnie do niego Jakołcewicz. Marek Czerniawski, 1-0 dla Lechii Polmozbyt. Proszę Państwa, cóż mogę powiedzieć? Po prostu sprawdza się stare piłkarskie porzekadło. Zmarnowane sytuacje lubią się mścić. W znakomitej sytuacji byli gracze poznańskiej Warty po tym minięciu trzech zawodników Lechii Polmozbyt przez Mariusza Tyrlinga. Zagapili się, zostali na połowie Zielonogórzan. Wyszedł znakomicie do przodu Marek Czerniawski. Ładnym, technicznym strzałem mimo asysty Czesława Jakołcewicza pokonał Zbigniewa Kordusa i od 34 minuty Lechia Polmozbyt prowadzi w Poznaniu z poznańską Wartą 1-0.
Chcieliśmy piłkę. Przysiuda i w tym momencie arbiter meczu, pan Robert Małek z Katowic, zakończył pierwszą połowę spotkania. Pawelec. No i bramka dla drużyny poznańskiej niestety. Tym razem wyraźnie zaspali zielonogórscy obrońcy i Waldemar Przysiuda, zawodnik oznaczony numerem 4 w 11 minucie po przerwie, czyli w 56 minucie spotkania wyrównuje na boisku w Poznaniu rezultat meczu na 1-1. No była to jedna z rzadkich chwil, kiedy zagapili się zielonogórzanie, pozwolili na spokojne rozegranie akcji zespołowi Warty i stało się.
Lewą stronę Piotra Czerniawskiego do Marka Czerniawskiego, ten w indywidualnej akcji. Marek Czerniawski, kto zamknie tą akcję? Piotr Czerniawski. W znakomitej sytuacji był młodszy z braci Czerniawskich po dwójkowej akcji. Zych, do kogo zagrać tą piłkę? Do Skrzypczaka. Skrzypczak wpada w pole karne. Jakaż znakomita obrona teraz Zbigniewa Kordusa.
Zespół poznański nie może zdobyć tej drugiej bramki. I znowu groźnie, ogromne zamieszanie na naszym polu karnym. Jeszcze nie koniec akcji. Rybarczyk. Tym razem dobrze Ratajczak. Ale obrócił się, z półobrotu strzelił Sławomir Pawelec. Znakomity strzał z linii pola karnego, no i niestety 2-1 dla poznańskiej Warty. Napór tej drużyny przyniósł w końcu efekt. No i trzeba powiedzieć, że ta druga bramka zespołowi Warty na pewno się należała. Znakomite uderzenie Pawelca, stał tak trochę tyłem wykonawcą rogu w drużynie poznańskiej. No i proszę Państwa, mieliśmy ogromne szczęście. Jeszcze nie koniec akcji. No dwóch zawodników Warty nawzajem sobie przeszkodziło. Pawelec i Tirling. No jak można w takiej sytuacji nie zdobyć bramki, chociaż jeszcze nie koniec akcji.
Ogromne szczęście mieliśmy, proszę Państwa, no ale gdzie byli nasi obrońcy? No stali jak zamurowani. Stali jak zamurowani. Gdyby nie przeszkodzili sobie nawzajem, podkreślam to jeszcze raz wyraźnie, piłka musiała trafić do bramki już pustej w tym momencie. Ale teraz ogromny napór drużyny Warty. Jakołcewicz przymierza się do uderzenia. I rzut karny, rzut karny. Nie ma co dyskutować z arbitrem. Obronił piłkę po strzale Jakołcewicza Kitowicz, ale tylko odbił ją, podbiegł Tirling, a teraz czerwona kartka dla Roberta Kitowicza, proszę. Czerwona kartka, jak dobrze zauważyłem. Tu są rozbieżności w ocenie tej sytuacji, ale wyraźnie widziałem czerwoną kartkę w ręku arbitra Roberta Małka. I chyba też tak jest, bo widzę, że się rozgrzewa Ireneusz Rymaszewski. No najprawdopodobniej Robert Kitowicz coś niekulturalnego powiedział arbitrowi. Nie wiem dlaczego, ponieważ faul naszego bramkarza na Tirlingu był ewidentny i karny dla gospodarzy. No i nie było wątpliwości. 85. minuta spotkania. Maciej Żurawski 3-1 dla poznańskiej Warty. Tą trzecią bramkę zdobyli gospodarze z rzutu karnego. Do zakończenia meczu 5 minut, no i niewiele czasu, aby tą dwubramkową różnicę odrobić.
Trzeba przyznać, że w dzisiejszym spotkaniu oglądamy dwie różne połowy. O ile w pierwszej przewagę mieli zielonogórzanie, co udokumentowali jednym golem, to teraz zdecydowana przewaga, wręcz miażdżąca, rzekłbym, drużyny poznańskiej Warty. Zielonogórzanie na stojąco zupełnie, nie tego można było się spodziewać, można grać na luzie, ale trzeba przynajmniej walczyć, podchodzić do spotkania ambitnie. Szkoda, że zielonogórzanie zupełnie oddali pole w drugiej części spotkania, bo mogli stąd tu z Poznania wywieźć zwycięstwo, mogli wywieźć 3 punkty. Było to bardzo, bardzo możliwe. A tak przegrywają na 4 minuty przed zakończeniem spotkania 1-3. Teraz błąd Krzysztofa Gnatowicza, wykorzystał to Mariusz Tyrling. Tyrling wpada w pole karne drużyny zielonogórskiej. Tyrling zdoła dośrodkować i będzie 4-1, tak jest. Tyrling minął się z piłką Wojciech Winograd, minął się z piłką Ireneusz Rymaszewski, a rezerwowy drużyny poznańskiej Warty Maciej Gutowski zdobywa czwartą bramkę dla poznańskiej Warty i Na 3 minuty przed zakończeniem spotkania poznaniacy prowadzą już 4-1. No nie zanosiło się na to tutaj w Poznaniu.
Mariusz Kierling, 4-1.
Bramkę strzelił Maciej Gutowski. Błędna informacja spikera zawodów tutaj w Poznaniu. I do zakończenia spotkania już niewiele czasu, ale nie zmienia to oceny, że w drugiej części spotkania Lechia Polmozbyt w ogóle nie istniała tutaj na boisku w Poznaniu. O ile za pierwsze 45 minut można wystawić zielonogórzanom dobre cenzurki, o tyle w drugiej żaden z zawodników Lechii Polmozbyt nie zasługuje na wyróżnienie. Zielonogórzanie w dziesiątkę, przewaga jednego zawodnika w polu, opuścił boisko po czerwonej kartce Kitowicza Marek Czerniawski. Wszedł między słupki. Ireneusz Rymaszewski już zdążył puścić dwa gole. O ile pierwszy rzut karny nie miał żadnych szans nasz bramkarz, to przy drugiej bramce błąd Wojciecha Winograda, który dopuścił do dośrodkowania Tyrlinga, a piłkę w bramce z najbliższej odległości umieścił Maciej Gutowski. I znów ruszają poznaniacy. Zupełnie na stojąco grają podopieczni Bronisława Przygrodzkiego w tych ostatnich minutach. Dopuszczają poznaniaków do sytuacji strzałowych, dopuszczają do dośrodkowań, nie kryją zawodników w polu karnym. No i trudno się dziwić, że przegrywają nasi zawodnicy 1-4. Około 120 sekund do zakończenia spotkania, ale zapewne sędzia dzisiejszego spotkania, który na pewno tego meczu nie zaliczy do najbardziej udanych. Wiele niezrozumiałych, krzywdzących jedną i drugą drużynę decyzji sędzia Robert Małek doliczy kilka minut za tę przerwę w grze, szczególnie za tą, kiedy czerwoną kartkę otrzymał Robert Kitowicz, a nieprzygotowany do zmiany był Ireneusz Rymaszewski. Raz pozwolił opuścić piłce linię końcową Zbigniew Korszun i od bramki rozpoczynać będą zielonogórzanie. Będzie ją ekspediował Krzysztof Jutrzenka, który pod nieobecność kontuzjowanego Mariusza Gumiennego pełni rolę ostatniego obrońcy w drużynie zielonogórskiej. Daleka piłka do Tomasza Skrzypczaka, no ale w przeciwieństwie do pierwszej części spotkania zielonogórzanie przegrywają wszystkie pojedynki główkowe, przegrywają akcje 1 na 1, no i trudno się dziwić, że przy tej biernej postawie zawodników w zielonych strojach gospodarze strzeli aż 4 bramki.
Mówiłem już o tym, że poznaniacy muszą wygrać trzema bramkami, żeby zachować szansę utrzymania się w drugiej lidze, ale to tylko pod warunkiem wyników, korzystnych wyników dla poznaniaków w innych spotkaniach ostatniej kolejki. A więc zwycięstwa którejś z drużyn w meczu w Głogowie, czy to Chrobrego, czy Ślęzy i przegranej w Policach Chemika z Odrą. Jak dotąd poznaniacy wypełnili swoje zadanie, wygrywają czteroma bramkami, trzema bramkami, przepraszam, cztery strzelili. Tomasz Skrzypczak, no może zielonogórzanie zdołają strzelić tą drugą bramkę w dzisiejszym spotkaniu. Piotr Czerniawski do Tomasza Skrzypczaka, jednak zupełnie niedokładnie. Jeszcze walczy Tomasz Skrzypczak, próbuje mu pomagać Paweł Ratajczak. Tracimy piłkę w środku pola i ruszają znów poznaniacy. Pawelec do Rybarczyka, Rybarczyk ponownie do Pawelca, Pawelec dochodzi do sytuacji strzałowej. Nie zdecydował się na oddanie strzału, piłka do Rybarczyka, ten do Przysiudy, Przysiuda, przy nim Korszun, Przysiuda. Poradził sobie z nim Zbigniew Korszun o tyle, że wybił piłkę poza linię boczną boiska. Przysiuda z autu, do tyłu, do Bartosza Hinca, Hinc na wolne pole do zupełnie nieobstawionego Żurawskiego. Ten na prawą stronę wychodzi z bramki Ireneusz Rymaszewski, a w dobrej sytuacji był Adam Wolniewicz, ale zupełnie nikt z zawodników Lechii Polmozbyt nie dochodził do wbiegającego w pole karne Adama Wolniewicza. Piotr Czerniawski w indywidualnej akcji, dwóch miał partnerów z przodu, nie potrafił dokładnie zaadresować tej piłki. I znów poznaniacy zupełnie bezkarnie przemieszczają się pod pole karne bramki bronionej przez Ireneusza Rymaszewskiego. Jeszcze Rafał Zych. Ale to wszystko bez wiary w to, iż można tą piłkę zabrać poznaniakom. No teraz bezkarnie wjechał sobie w pole karne zawodnik oznaczony numerem 13 Maciej Gutowski. Na szczęście nieporozumienie i przejęli piłkę goście. Rafał Zych. 98 już minuta spotkania. 93 minuta spotkania, przepraszam. Jak już mówiłem, dolicza minuty za te przerwy sędzia Robert Małek. Dochodzi do tego dośrodkowania Piotra Czerniawskiego. Korszun, Korszun, indywidualna akcja, no ale jedzie z piłką do tyłu, do Piotra Czerniawskiego.
Piotr Czerniawski, bawią się teraz z piłką zielonogórzanie. Krzysztof Jutrzenka. Taki strzał na wiwat, daleko, daleko obok bramki Zbigniewa Kordusa, który nie napracował się w drugiej części spotkania, tylko dwie akcje, które mogły zakończyć się bramką drużyny zielonogórskiej. Jeden niecelny strzał głową Piotra Czerniawskiego, a raz bramkarz Warty wykazał się sporym refleksem w ostatniej chwili, broniąc strzał Tomasza Skrzypczaka. Teraz faul Wojciecha Winograda, sędzia jeszcze nie spogląda na zegarek. 49. minuta drugiej części spotkania. Jeszcze poznaniacy Pawelec, Żurawski. Teraz minął się z piłką Tomasz Skrzypczak. Strzał Czesława Jakołcewicza. Próbował zaskoczyć Ireneusza Rymaszewskiego, ale bez skutku. Rozpoczną od własnej bramki zielonogórzanie. Myślę, że za chwilę sędzia zakończy spotkanie. Teraz spojrzał na zegarek. No i niezbyt udanie kończą sezon 95-96 zawodnicy Lechii Polmozbyt. Tak jest. W tym momencie gwizdek sędziego Roberta Małka z Katowic, który zakończył mecz 34. kolejki Mistrzostw drugiej ligi. Ostatni mecz w tym sezonie Lechii Polmozbyt. Zielonogórzanie przegrywają z miejscową Wartą 1-4. Zielonogórzanie w pierwszej części spotkania prowadzili 1-0. Bramkę strzelił Marek Czerniawski i Zielonogórzanie w tej pierwszej części byli wyraźnie lepsi od gospodarzy. W drugiej części spotkania wyższość gospodarzy podopiecznych Andrzeja Żurawskiego nie podlegała dyskusji. Po bramce wyrównującej Waldemara Przysiudy w 56 minucie, bramce Sławomira Pawelca w 77, Macieja Żurawskiego z rzutu karnego w 85 i w bramce Macieja Gutowskiego w 87. Poznańska Warta wygrała z Lechią Polmozbyt w dzisiejszym spotkaniu 4-1. To wszystko ze stadionu Poznańskiej Warty. Dziękujemy Państwu za uwagę. Do usłyszenia i do zobaczenia.